To za drogę. To bezużyteczne. To niedobre na początek. Auć. Tiki, tiki. Tiki, tiki, gra w guziki. Dobra, niech będzie to zahartowany strażnik. Może być. Może być. No a co tam, gościu? Halo, yo, elo. Tyle. Ty, może bym sobie do Barbera jutro poszedł?
Każda blizna to zwyciężony wróg.
Może być, nie mówię. Ja tak to robię? No chyba tak. Graj!
Uderzam!
Graj ziomeczku po ziomeczku. O! Zabił mi mojego koksa. Myślę, że zagramy sobie nagę. Lady Steno ma potencjał na zadanie paru obrażeń, ale no niestety trzeba mieć trochę więcej many. Chyba nie będziemy czekali, bo w następnej turze przydałoby się to zagrać.
Nie jesteś w stanie pojąć potęgi królowej.
Chyba że coś dobiorę. Zobaczymy. Drektar.
Tej ci nie zatrzyma.
Drektar. Dobre. Drapieżnictwo. Dobra, nie mamy za bardzo co zrobić. Ale możemy zrobić tak. Możemy zrobić tak. Marnować nie będziemy. Więc graj. W następnej turze najwyżej wielocios, furia, uderzenie chaosu i Lady Steno piu, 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 piu. Chyba że zginie, to wtedy nie będzie piu, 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 piu. Żyje, to dobry znak. O, i to naprawdę jeszcze najbardziej z prawej stopdykował, to tak w ostatnim momencie. O. Smutek, żal i Bóg wie co jeszcze. Gramy to, gramy to. Dobieramy żonę Mankrika. Nie dobieramy. Cześć Mati, życzę wbicia legendy. Siemandero, dziękuję.
Tu, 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 tu.
Kto nam przeliteruje Zinashari? Kto się zgłosi?
Nikt. Nikt nie będzie literował. Nawałnica. Uuu, not good. Braknie. Nie chcę tego grać, bo ten jest za mały, żeby zabić tego. Chyba że poświęcę dwóch. No to jest takie trochę mech-ech. Zagranie tego jest też takie trochę mech-ech. Dobra, zagramy to. Będzie mech-ech. No i jest mech-mech. No, nie wiem. Coś tu może wymyślimy za chwilę. Zobaczymy. A ten utwór to Yellow Oh Yeah. O, dziękuję. Przesłucham go później. Bo. Elo, elo. No co tam, panie Maku? Maku, faku, paku.
Chcesz sprawdzić swój intelekt w walce?
Mrożonko, drołek i dwa demeżu.
Mam pomysł! Ani kroku dalej!
Not good. Ale teraz myślę, że już na chillku możemy zrobić tak.
Poświęciłem wszystko, co było mi drogie!
Kurde, jakbym miał teraz Lady Steno na łapie. O matko. Jakie to byłoby kozackie. Ósma tura i gramy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Peli. Ale było trzeba ją wcześniej zagrać. Trudno się mówi.
Już ja im pokażę! Ej, ale nie wszystkim naraz!
Jadę.
Krew mi się Gotuję do walki!
No nie powiedziałbym, że jest jakiś super, hiper, mega dobrze.
Słońce zachodzi.
Mogę sobie zabrać dużo kart. Co mi to da? Chyba niewiele. Zagranie tego też mi jakoś super dużo nie daje, ale z drugiej strony pozbywam się tego.
Odpowiedz mi, gdzieś tu jest.
Dobra, to zróbmy tak.
Broń się, rybeńku!
Zrobimy to, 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 to.
Furia nie zna granic!
Takie i zabijemy se tych ziomków.
Niech zaznają spaczenia!
I w następnej turze mam 3 plus 5 plus 2. Jeszcze za mało, ale mamy tego nadymiacza, chociaż on zginie. Nie oszukujmy się. Zobaczymy.
Kto nam przeliteruje Zinashari? Kto się zgłosi?
Pam, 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 pam.
Wybierz mnie! Wybierz mnie!
Wybieram cię, oh yeah. Albo i nie.
Słońce zachodzi.
Już? Jeszcze? No niedobrze. Coraz więcej, kurde, wrogów się pojawia. Jeszcze to mrozi, nie? No, traktor. A co mi to da? Problem jest taki, że jak teraz nie zaatakuję, to to mnie może mrozić. A co ja mogę wyciągnąć właśnie? Mogę wyciągnąć coś przydatnego? Tak bym rzekł, że raczej średnio. Dobra, rzućmy to. Chyba jest źle.
Krew mi się gotuje do walki!
Nigdy nie przestanę szukać. Cienie stają się coraz dłuższe.
Dobra, teraz jest ok, jak mnie nie zamrozi, bo mam to. Mogę zagrać to z tym, dziabnąć go, a później dojebać go tym i tym jeszcze. No, może się uda. Będzie nowa postać w Hearthstone, zaklinaczka. Tak. Jakieś karty zostały zmienione w nowym patchu? Nope. Jak oceniasz aktualnie Hearthstone? Podoba ci się?
Przypomnę ci, z kim masz do czynienia!
Załóżmy, że troszkę być może bym zmienił. Ciutkę odrobinkę.
Słońce
A kurwa.
Na drobne kawałeczki.
No dobra, mój genialny plan raczej nie pyknie. Plus czuję już tam jakieś counter spelle i inne gówno. Nie, to nie to. Nie ma sensu.
Broń się!
Ice bariera, of course.
Twoje kości trafią na stos.
And I'm dead.